Zamówienia. Aby dodać zamówienie od odbiorcy bądź dostawcy, należy skorzystać z menu Operacje, Zamówienie. Zamówienie od odbiorcy pozwala na wydrukowanie faktury proformy. Wybieramy zamawiającego. Wybieramy towary. W polu rezerwacja możemy wpisać ilość rezerwowanych towarów do zamówienia. Wychodzimy klawiszem Escape z katalogu. Zatwierdzamy listę towarów do operacji. Za pomocą klawisza Dokument definiujemy, jakiego rodzaju dokument ma być wystawiony. Zamówienie brutto może posłużyć w późniejszym czasie do wystawienia faktury zaliczkowej. Za pomocą klawisza OK i tekst można wydrukować tekst zamówienia.